Zaraz zobaczymy, jak to jeździ. O! Co? Co tu się odje... Dwójeczkę mamy zapiętą. Jak to wstaje? Co? Co jest? Co jest grane? Ty, czy ja tego nawet nie poderwałem? Tu jest kawałek prostej, zobaczymy, co, co tu się dzieje w ogóle, bo, bo trochę w szoku jestem. Co? Co? Drugi bieg? Trzeci. Co jest? Co? Czekaj, bo ja nie, nie dowierzam, co tu się dzieje, nie? Ja, ja tu nie dowierzam, nie? Ja... Ile to ma mocy? Przecież... Stary, ile to ma mocy? No?
Karta!
Co?
Karta!
He?
Karta!
Jaka miarka?
No do tego.
Co do tego?
Bat kartę pamiętam.
Dawid! No? Jesteśmy w Sąpolnie. Na tym torze, który kiedyś widzieliście, saomx. Jest dość sporo ludu i mam małą ciekawostkę dla was. Patrzcie.
Jeszcze dzisiaj na nie nie podtrzymam.
Po tym wyglądzie powinniście wiedzieć, o co chodzi. Wygląda to naprawdę całkiem dobrze. Jest jeszcze jedna bestia.
Jedziesz czy nagrywasz? A my właśnie dość spontanicznie zbieramy się i jedziemy na przelot, także będziecie mogli to sobie zobaczyć. Myślę, że będzie całkiem fajne. O, ty wariacie. Dobra, zbieramy się. Ja to się nie mogę doczekać, jak to wyjdzie w sprzedaż, nie? Bo ja to na dwusuwie jeździłem ostatnio, jak miałem osiemnaście lat. Siema.
Siema. Dzięki tobie kupiłem.
Co?
Dzięki tobie kupiłem.
Tak?
Tak, oglądałem filmiki, mi się spodobało i pierwszy w tym roku zacząłem jeździć.
Zajebiście.
Ej, mi wystarczy, to jest mocne tak, że wystarczy.
Ale wystarczy, nie?
Fikołka możesz zrobić bez problemu.
Za dwa, może trzy lata może na coś zmienię lepszego, chyba że się pokuszę.
Ej, to jest zajebiste, podoba mi się, no.
Jeszcze nie jeździłem, ale dzisiaj zobaczymy, nie?
Ciekawe, ile to będzie kosztować.
No właśnie. Bo jak
Bo tu ja za trzynaście kupiłem, bo teraz ta promocja, bo ja mam go dwa miesiące, nie?
to tysiąc mniej, no.
To dwadzieścia godzin zrobiłem, dwadzieścia jeden.
Spoko, bo tu już ssanie jest w ręce. Aluminiowe piasty chyba, nie?
Tak, piasty ma trochę inne, ale ja jestem zadowolony.
Dobra, dodymy. Dobra, przełączamy się na drona.
No Nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. I'm big time, lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me, yeah. Ooh, big time, big time, big time. Big time, number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of grind. Try to take it from me, must be out your mind. I'm big time, lot of shine. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me.
O, Mikołaj mi kazuje kamerę załączać.
Coś tam.
Ma gość sześć procent baterii. Ciekawe, ile wam z tego nagra, nie?
A czemu do siebie dałeś?
sześć procent baterii, co?
Czemu do siebie? Jak ty to...
Alimenciarzu, ogarnij się, wymień baterię.
No to są w aucie. Tam będą w tym. Z tyłu. W takim case'ie od GoPro.
Pany, który jest mocniejszy? Ja se tam śmignę poza tor.
Klemensa chyba lepiej chodzi.
Lepiej.
Ja się boję dzisiaj.
<laughs> Jak to wstaje! Ale jaja! Ty! Z dwójki dodaję gazu, a to wstaje na koło. Ale hit, ty! Ja w szoku, nie? Ja w szoku. Dajmy se trójkę. Z trójki go podnosi. Bez podrywania, ty. <laughs> Wow!
Ale klamki są dziwnie ustawione bardzo tak na dół. Ale jakie to jest lekkie w prowadzeniu, ty! W ogóle się ręce nie męczą. Dobra, na szybkiego. Soczewkę trzeba przetrzeć. Na szybkiego. No ja jestem w szoku. No jakby dwusuwem jeździłem, jak miałem osiemnaście lat, także kawał czasu temu. Ale żeby motor z trójki, to nie było jakieś, wiecie, pyk i poderwanie go, to po prostu on sobie leci, nie, do góry. Mega, mega. I to, że te ręce tak nie bolą, jakby, no wiecie, też nie ma hamowania silnikiem, to jest takie łatwe w prowadzeniu, ale jazzy. Dobra, jedziemy jeszcze raz, ale ważna sprawa, to musi się znaleźć u nas. U nas, tam w naszych rejonach górskich. No i Rumunia dwa tysiące dwadzieścia sześć to będzie na dwusuwie. A zaczyna już padać, zaczyna się robić nieprzyjemnie. Zaraz sprawdzimy, jak to. A jeszcze podejrzewam, że jakieś regulacje trzeba będzie zrobić. Jedyneczka, dwójeczka. Jak to się wkręca! Jakie to jest lekkie! I puszczasz ga-, no nie, no. To, to w terenie będzie naprawdę świetne. Ale nie mogę się doczekać na testy. Takie naprawdę testy, że weźmiemy to do lasu i będziemy to katować ile się da po lesie, po górkach.
O kurde, ty, dobre to.
Mikołaj!
Ej, ma to mocy.
Ocena! To stary z trójki to ja nawet nie podrywam i to idzie.
No. To ma mocy, to będzie fajne.
Ale dobre. I a nie łapie.
No ty żeś chłopie szpeniał, nie masz u mnie teraz szacunku. Żeś szpeniał. Jak ostatnia, wiesz co.
No. Ej nie, bo ta mi przecież zablokowała.
Co?
Starter mi zablokował koło. Ta, ta bramka.
Ja te, mi też i co? Idziemy cię później jeszcze wyprzedzał, chłopie.
A bo, bo ty to jesteś co, wiesz, ty to jesteś zawodnik.
Chłopie po Klemensie, żem przejeżdżał, chłopie cisnął, a nie.
Ło. <laughs> Dobra, my maszynki bierzemy do domu. Jesteśmy jakieś trzy godziny od chałupy, a w sumie mamy cztery. I młody zakończenie. Jak ci się jechało na trzysetce w dwusuwie?
Fajnie, elegancki sprzęt, targa, targa, no.
No ej, i to trójka zapięta i dodawaliśmy gazu, a to wstawało, nie?
I na koło.
I że jestem w szoku.
Będzie wesoło, będzie wesoło.
No jestem trochę, nie? Wydaje mi się, znaczy, kurde, na dwusuwie ostatnio jeździłem, jak miałem osiemnaście lat, to była Aprilia R S sto dwadzieścia pięć, więc wiem, że to ma takie walnięcie, ale żeby taki...
Mi chyba, mi chyba przywiało.
Przebijało cię? Ale żeby takiego kopa miało, no to... No ja w szoku, totalnie ja w szoku. Więc... Dobra, sorry, musieliśmy zjeść i jak patrzyłem się tak na TikToka czy Instagrama, to <clears throat> może nie, że skrzynka płonie, ale naście osób w tą godzinę już się pytało o co to jest za model, czy jest yy, to dwusuw właśnie, ile ma koni i tak dalej. I troszkę głośno się chyba zrobi o, o tym modelu. <clears throat> Sorry. Mnie jeszcze coś chyba trzyma. E, a tak Jeżeli chodzi o tą odsłonę, to póki to nie będzie zabrane na takie testy, wiecie, pierwsze wrażenia są fajne, ale dopóki się tym nie zrobi dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści motogodzin, to ciężko cokolwiek o tym powiedzieć. Sorry. Jeżeli to będzie w nasze rejony zabrane, te górskie rejony, Alwernia, okolice, Żelatowa, potem gdzieś tam Nowy Sącz, góry, Rumunia, myślę, że to będzie weryfikacja, to wtedy będzie można cokolwiek powiedzieć, nie, o tym.
No, też mi się tak wydaje, no.
A pierwsze wrażenia to po prostu chyba makopa.
No to pierwsze wrażenia to zawsze są
No. No i ten zawias jest spoko.
wyolbrzymione.
Zawias akurat fajnie mi siadł. No i to muszę się w ogóle zagłębić, bo nie wiem, o co w tym chodzi, że nie ma kiwaka, wiecie, po prostu jest amortyzator na krzywo dany bezpośrednio do wahacza, nie? Więc ciekawa sprawa, jeżeli wiecie cokolwiek więcej, to dajcie znać tam w komentarzu. I co, no my spadamy w chałupę, mamy jeszcze z trzy godziny drogi, a jednak zmęczenie bierze górę i mnie chyba jednak jeszcze coś trzyma. Także do następnego odcinka. Wrzucaj łapę.
Siemano.